Lewo w górę. <clears throat> Jestem Fighter, a dzisiaj gramy sobie w Far Cry'a. Jaki to ma rozmiar? O, dobra. Mm. To sobie przeszłem, ale potem mi się dźwięk zrypał. <clears throat> Więc nagrywam mi się, nagrywam to jeszcze raz. I teraz nagrywamy to już tak, jak ma być. Ok, więc <clears throat> zacznijmy tą zabawę. Cyk, tak. Dobrze. Dobra, padł. Okej, teraz to się obciążało. Chyba. Mhm. Dobrze. Dobrze. Dobrze, pięknie wręcz. I teraz już <clears throat> wchodzimy tam, gdzie mamy wejść. Kazanie. Dobrze, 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 panie mistrzu. Tak. Dobra, padła. Pussy, okej. Troszkę sobie bliżej mikrofon wezmę do ust. <clears throat> Nie do ust, Boże. Troszkę bliżej. O, nie wiem, tam przekręcić tą dźwigienkę. Bliżej siebie, o, tak. Ojej.
Ojo. Kurde, padnę. No jedziemy. To. Chyba to. <clears throat> Także tak padam jak pussy boy. Ale no niestety. <laughs> No nie umiem w to grać Far Cry'a. Taka jest prawda. Nie ogarniam tej gry. Okej, ale już mam plan na następną seryjkę, która pojawi się na moim kanale. Sleep tam. Ojol. Kurwa, zagapiłem się. Na tamtego Żydka. <clears throat> Ogólnie co u was? Nie, to leci. Jutro chyba planuję jakiegoś live'a. U was jutro, czyli jutro. Nie wtedy, kiedy to nagrywam. Hmm, czyli sobota prawdopodobnie. Chyba tak zrobię. Oni otwierają drzwi i ich pakuję. Pięknie. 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 Cyk, cyk, cyk. Czyż ja się wrócił w to samo miejsce, czy jak? Tu była jakaś broń. Chyba to sobie wezmę za trzysta naboi. Mhm. Mhm. I wszystko jasne. Ja wszystko wiem. Wszystko wiem, z pewnością nie mam iść tu. <laughs> Taki jestem zły.
Tam jest, tam przeszłem. Czyli biorąc pod uwagę trajektorię ruchu... Nie, stąd przyszłem. Kazaj... Hmm, jest jakieś przejście, w którym nie byłem. Do którego muszę przejść. Au, dobra, zmościłem to. Nie wiem, czy mam wszystko zreloadowane. Okej. Okay. Aha. Okej. sześć minut filmu z nami. Teraz patrzę. W sumie siedem, jak dla was. Wasz intro. Dobrze. Tylko cztery można, tylko cztery. Dobra. Odpadam. Dobra, nie widzi mnie. Dobrze, nie widzi mnie, nie tak do końca. Pięknie, taktyczny reload. Wyskakujemy, żeby go widzieć na tym. O kurde. Tego się spodziewałem. Kurde. Masz ty to na maksa. Olej, pussy boyu. No. Okej. Upewniłem się. To jest bezpieczne. Pięknie. Koleś ściągnięty. Teraz cofniemy się troszkę. Pięknie. Dwa. Trupy. Na razie w miarę pusto. Cyk, cyk. W sekwencji już jestem z powrotem.
Dobrze, dobrze. Ja już jestem. Sorki za to, ale do pokoju mnie wbili. Taki Lipton trochę.
Zajmij go! Idę po chłopaku! Chodźcie tutaj, szybko!
Hm. Ja troszkę śmiesznie wygląda. O, fuck. Śmiesznie troszkę to wygląda.
Już po tobie!
Wara od łubu.
Już nie żyjesz, koleś!
Ale... Nie do mnie nie strzelać, proszę. Dobrze, to sobie to weźmę. Zreloadujemy, zreloadowany, zreloadowany, ok. Pięknie. Nie widzę go. Takie ciemne, no. To jeszcze do mnie pykuje, ale... Dobra, widzę. Mhm, no okej, okej.
To jest duży rozrzut. Można powiedzieć masakryczny nawet. No to w jednej skończymy. Teraz już jest Lipton na maksa. Aha, okej, się to ładnie. Nie bij. Kurwa. Skąd mnie biją? To jest pytanie. O fuck, żeby tylko, żeby tylko nie padł, żeby tylko nie padł. Okej. Okej, dochodzimy do końca sekwencji. Otwórz to. Fuck. Save, jest save. Okej. Także jest save. Już nie możemy dostać. Witam cię, mój niewidzialny misiaczku. Okej, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że odcinek może się choć troszkę odcinek podobał. To by było tyle. Trzymajcie się. Elo.